Cześć, przyjaciele, to sezon jednorożców! Juhu!
Sam, mówisz o rękodziele z jednorożcami?
Och, cóż, wszystko jedno.
W porządku, no to zaczynajmy. Spójrz na ten uroczy długopis z lodowym jednorożcem. To będzie nasz pierwszy projekt.
Albo możemy to nazwać bardzo słodkim długopisem.
<laughs> Jasne, Sami. Po pierwsze, żółta masa plastyczna. Rozwałkujcie ją wałkiem, aż będzie płaska. Teraz zrobię kilka kwadratowych wzorów za pomocą linijki. O, w tym stylu. Tylko za mocno nie naciskajcie.
Ugniatam, toczę, kształtuję. <laughs>
Wow, Sam, masz talent!
Kiedy masz fajne mięśnie ze slajmu, musisz z nich korzystać.
Świetnie ci poszło.
Nigdy nie zawodzę, nasz gatunek to najlepsi ugniatacze.
Dobrze, kochani, musimy przebić masę długopisem na wylot. Teraz pokryjemy to wszystko żółtą gliną. To jak otulanie kocem. Bądźcie ostrożni, masa jest dość miękka. Poprawcie trochę, żeby wyglądało ładnie. Możecie użyć nożyczek, ale uważajcie, dobrze? Teraz ubijamy górną krawędź do środka, aż cała wewnętrzna część będzie zakryta. Gotowe! Potrzebujemy czegoś, co sprawi, że całość będzie wyglądać realistycznie. <laughs> Wiecie co to? Idzie dookoła. Właśnie tak. Przyciśnijcie nieco mocniej, aby dobrze przylegało. Jak prawdziwe, prawda?
Uwaga, adepci, ważne jest jedno, myślcie nieszablonowo.
Przyjęłam. <laughs>
A wy, cóż, musicie poczekać.
Jesteś gotowy do służby, kadecie? <laughs> Kochani, pokryjmy masę tym błyszczącym lakierem do paznokci. To da realistyczny efekt. Tylko jedno pociągnięcie naraz, inaczej będzie bałagan.
Wow, ratuj się kto może!
Hej, to tylko kulka białej masy, Sami, spokojnie.
Su, nie zgłaszałem się do tej gry.
Okej, okej, panuję nad tym. Chcemy, żeby nasz długopis wyglądał słodko i ładnie, prawda? Schludny warkocz z gliny to właśnie to, czego potrzebujemy. Skręt, skręt, skręt. Jakbyśmy zaplatali włosy magicznego jednorożca. <laughs> Kochani, do pracy z masą plastyczną potrzebna jest cierpliwość. Nie spieszcie się.
I już ładna dekoracja, ale brakuje atrybutów jednorożca. Pamiętajcie, chcemy, żeby ten długopis był bardzo słodki. <laughs> To idzie na sam szczyt. Świetnie. O, czas na niezbędniki jednorożca. No wiecie, aby wygląd się zgadzał. Cokolwiek, co uraduje nasze serca, tak jak róg jednorożca. Teraz dodajemy odrobinę blasku. Nazywam to magicznym złotym dotykiem. <laughs> I przyczepiamy. I jak, moi drodzy, czujecie się już oczarowani?
Ej, z drogi, proszę! Uszy przyszły!
W samą porę. Jedno idzie tutaj, a drugie tutaj. Fajnie!
<clears throat> Nadchodzi kolejna jednorożcowa dostawa, Suzy!
O rany, sami nie przestajesz mnie zaskakiwać. Oczywiście karnacja jednorożca też jest bardzo ważna. I nakrętka od długopisu jako zwieńczenie. Wspaniale! No to co? Wypróbujmy ten długopis. Napiszę tutaj coś uroczego.
Ja też chcę, ja też chcę! O, proszę!
Śmiało sami, ale mocno trzymaj.
Będę? Ojej, rusza się tak płynnie! I tak miękko, aż chce się trzymać. Muszę się przyznać, Su, kocham to! Po prostu kocham to! Okej, czas na następny projekt z jednorożcem.
Kto chce zobaczyć zamek jednorożców? Zaraz zaczynamy! Weźcie tubę po chipsach i haja! Potrzebujemy tylko dolnej połówki, więc musimy nadać temu zupełnie nowy wygląd. Tada!
Aha, pozwól, że też rzucę zaklęcie! Łoś! Jest!
Dobra robota, Sam. Dajmy więcej błyskotek na wrota do tego magicznego zamku. O, Sami, znów potrzebuję twojej pomocy. Czy mógłbyś podejść?
Jasne! Zobacz, co znalazłem! Naklejki! Nasz zamek będzie jeszcze wspanialszy, prawda?
<laughs> Prawda. Czy ty nie jesteś przypadkiem magiczną wróżką? <laughs> Doskonale. Wiesz, co mówią? Im więcej klejnotów, tym lepiej. Zamek jednorożców potrzebuje jednorożca, więc łubudubu, łubuduba, bądź jednorożcem! <laughs> Super, galopem na miejsce.
Do czego tego potrzebujesz, Su?
Do chmury, gdzie mieszka nasz jednorożec. Zamek jest na chmurze dziewiątej, pamiętasz?
Chmura dziewiąta? Czy to tam jednorożce biegają po polach z waty cukrowej?
Dokładnie, mój przyjacielu. O, cieszę się, że już tak mocno zanurzyłeś się w temat jednorożców.
O, widzisz? Ten mały jednorożec się uśmiecha. <laughs> I kończymy. Sami przyniesiesz długopisy i markery i je tutaj położysz?
Te artykuły sprawią, że w każdym królestwie będą nam zazdrościć. <laughs>
Absolutnie. Długopis jednorożca, ołówek, linijka. Wszystko w jednym miejscu.
I przeskakujemy do kolejnego projektu. Jesteście gotowi?
Kochani, myślę, że jak dotąd to nasz najlepszy projekt z jednorożcem. Sami będzie totalnie zachwycony. Pudełko na ciasto z jednorożcem.
Pozwól mi to pociąć, Sue.
<laughs> Co za łasuch. Przecież wiesz, że nie robimy prawdziwego ciasta.
Nie, mam na myśli, żeby to wyciąć. Rach, ciach, ciach.
O, dziękuję. Jesteś prawdziwym mistrzem. Teraz trzeba to złożyć. Ostrożnie, przestrzegając zaznaczeń. Tak to powinno wyglądać po klejeniu. Dodajmy trochę blasku. I faktycznie przydałaby się tutaj mała pomoc.
O, spójrz na te czerwone warkoczyki. Co? Hej!
Wybacz, ale potrzebuję tej szczotki, aby nadać odpowiednią fakturę.
O rany, nie znałem tej techniki. Jest niesamowita. Czy to jakaś tajemna wiedza? Koniecznie muszę to opanować.
Cóż, możesz to nazwać magią albo po prostu kreatywnością. Teraz przykleimy te paski do boku pudełka. Zostawcie między nimi małą szczelinę. O tak!
Sue, te luki wymagają wypełnienia. Już się tym zajmuję.
Czytasz w moich myślach. Białe nadzienie będzie świetne.
Paski są tutaj.
Dzięki! Umieścimy je w szczelinach, żeby wyglądały jak bita śmietana lub coś w tym stylu.
Proszę, Sue, potrzebujesz papieru do pieczenia.
Dzięki! Przykryjemy nim pudełko. I trochę gorącego kleju. O tak!
Ta polewa mnie zabija. O, moje biedne oczy.
Przesadzasz. I tak przy okazji dzięki za posypkę. Teraz nałożymy trochę koloru na wyschnięty klej. Gotowe! Pamiętajcie, aby poprosić dorosłego o pomoc przy pracy z pistoletem na klej. W grupie raźniej.
Więcej lukru na wierzch.
Dokładnie tak. Im więcej słodyczy i uroku, tym lepiej.
Nie zapomnij o złotym rogu, Sue.
O, słusznie.
Dodatkowe kwiaty to konieczność. Oto one.
Jeszcze kilka rzeczy i prawie gotowe. Para uszu i jest. To pudełko ma w sobie tyle magii. Wystarczy schować coś w środku. Przed nami kolejny projekt. Każdy chciałby mieć piórnik z jednorożcem.
A ja Nadal chcę ciasto!
Cierpliwości. Musimy złożyć ten arkusz na pół. Następnie nałóżcie klej wzdłuż krótszych krawędzi.
Proszę, Sue, i nie wziąłem tego z twojej czerwonej spódnicy.
Moja czerwona spódnica? O czym ty mówisz? Mam nadzieję, że on tylko żartuje. Kochani, tylko dobrze wszystko zmierzcie przed przyklejeniem. Patrzcie, saszetka gotowa. Zamek działa płynnie. Ekstra!
Jednorożec sam gotów pomagać tym, którzy potrzebują jego mocy.
<laughs> Akurat ich potrzebuję. Czasami nawet magia potrzebuje małego wsparcia. Widzicie, jak brokatowa pianka zmienia się pod wpływem ciepła? Niesamowite, co? Uważajcie, bo może być gorące. Teraz połączymy je razem i przytwierdzimy do piórnika.
Sue, patrz! Włączyłem pełny tryb jednorożca!
O, jednorożcu Samie, pożycz mi ten róg do naszego piórnika. Proszę bardzo. Ojej, czyż nie wygląda uroczo? I jeszcze jeden drobny szczegół.
<laughs> Błyszcząca nić nadchodzi!
Świetnie! Podoba wam się ten piórnik z jednorożcem? Coś dla wygody. Teraz łatwiej się otwiera i zamyka. Włóżcie do środka wszystkie potrzebne rzeczy. Taśmę, zakreślacz i korektor. Cokolwiek chcecie. Najlepsze jest to, że wszystko mieści się w jednej saszetce. Co myślisz, Sami? Czy to będzie bardzo słodkie i urocze?
O, do diaska! Wygląda, jakby eksplodował tu magiczny brokat!
No i cóż, kochani, na dziś kończymy nasze rękodzieło z jednorożcami. Do zobaczenia! Pa, pa!
Zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie kanał! Kochamy was!